Witam Was serdecznie. <clears throat> Mamy piąty dzień lutego. Jest dziś Międzynarodowy Dzień Nutelli. To na pewno dla wszystkich z Was bardzo, bardzo ważne. <clears throat> Tak właśnie tak działa moje gardło teraz. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Nutelli. <clears throat> Pozwólcie, że przepiję. Jak wspomniałam, piąty dzień lutego, imieniny Adelaidy, Saby i Lubodroga, między innymi, bo jest jeszcze tego dużo więcej. Dzisiaj przychodzę do Was już najedzona paczką Pringlesów o smaku pizzowym. Wiem, że wszystkich to prawda, ciekawi, dlatego Wam to mówię. Mój kolejny podcast. Jako że wrócił mój jeden z moich najulubieńszych programów Netflixa, <clears throat> Dmuchacze szkła, to ja Wam o nim opowiem, bo kojarzycie takie filmiki, że wyskakują Wam na fejsie po prostu z dupy, ni z dupy, ni z pietruchy i tam na przykład ktoś pięknie dekoruje ciastka, albo ktoś tak zajebiście równo coś kroi, albo na przykład właśnie robi coś ze szkła. No i właśnie z takiego czegoś chyba narodziła się moja miłość do oglądania produkcji szkła. Sama bym się raczej nie porwała na coś takiego, bo myślę, że to jest zajebiście trudne i przy okazji jest tam gorąco. No i właśnie, to jest taka jedna z najbardziej wciągających rzeczy w internecie, myślę. Zaraz po jakimś jeszcze oglądaniu, no nie wiem, piesków, kotków, innych zwierzątków. O, i kaligrafii, na pewno kaligrafię też przebija. Myślę, że dlatego, że to jest takie bardziej takie niedostępne, wiecie. Zwierzątka mamy generalnie na co dzień, długopisem też możemy pisać, a jednak kurwa, no szkła sobie nie zrobimy w chacie, nie? Takie mimo tego całego potu i gorąca, to takie dosyć luksusowe jest patrzeć na to. Myślę, że też dlatego, że to nie my musimy robić. A to jest bardzo ciężka sztuka, bo tak jak oglądam ten program, mamy do czynienia z uczestnikami, tak jak w każdym programie takim z konkurencjami, powiedzmy. No to odcinek, wiadomo, ktoś tam odpada i to jest specjalnie do tego, bo amerykańskie programy lubią takie myki, że specjalnie tutaj dla Państwa zbudowaliśmy największą hutę szkła w Ameryce i teraz będziemy tutaj napierdalać szkło. No i właśnie, no fajnie, fajnie, że sobie to robią, tylko że tak, no nie wiem, mam wrażenie, że przy pieczeniu ciasta jednak schodzi mniej tej energii i po prostu jak to oglądam, to mam taką dziką przyjemność z patrzenia na to, <clears throat> jak ten proces cały wygląda, bo to jest takie magiczne, po prostu jakby ktoś lawę formował, no właściwie nie tak to wygląda, tylko to tak jest, no to jest totalnie taka lawa, która się wylewa. Ale przy okazji tak, piec ma ponad 1000 stopni Celsjusza, tam się to obraca, coś tam, jakieś odprężarki, straty, taty, no dużo, dużo tam jest generalnie takich rzeczy, które mogą generować duże zużycie prądu, powiedziałabym. A w każdym odcinku jest jakiś tam dany temat i ci artyści muszą się wypowiedzieć za pomocą właśnie tego swojego wyrobu artystycznego, szklanego. No i super, że taki program jest, tylko że z drugiej strony się patrzy na to i to jest takie, no kurwa, ale no ja rozumiem, że to jest konkurs, telewizja, tylko jakby po chuj robić coś niepotrzebnego. W sensie serio, rozumiem, ze szklanek chociaż można pić, tak? Jakby, chociaż też wolałabym, żeby były ogólnodostępne takie fajne szklanki z recyklingowych albo jakichś tam innych tworzyw, które są bardziej ekologiczne. No ale jednak jakby jeśli chodzi o sztukę, to jakby mam do niej wielki szacunek, naprawdę. Tylko czasem nie rozumiem, dlaczego sama idea sztuki i tworzenia jakichś tam nowych rzeczy, przekraczania jakichś tam eksperymentowania i tak dalej jest ważniejszy od tego, co się dzieje na planecie. Bo ja rozumiem, że można sobie, nie wiem, stworzyć dzieło, które będzie miało przesłanie i jakąś tam nadzieję, ideę związaną z ekologią, no ale z drugiej strony, kurwa, robiąc to dzieło, po prostu przyczyniasz się do tego, że to umiera, tak? Jakby to środowisko i tak dalej.
Dobre jest to, że dobre i śmieszne, że to już jest druga edycja tego programu i w każdej edycji jest odcinek właśnie poświęcony środowisku i właśnie ci uczestnicy mają wykonać pracę, która ma to przesłanie ekologiczne, ale też kontekst nadziei. To jest śmieszne, że właśnie akurat w tym programie jest bardzo duży nacisk na tą nadzieję, żeby nie robić takich negatywnych prac, tylko jednak no takie z nadzieją, co nie, że jednak my tutaj tam topimy to szkło w tych piecach i tak dalej, ale bądźmy pozytywni, będzie lepiej, co nie? Jakbyście przestali to robić, to by było jeszcze bardziej pozytywnie. Właśnie to jest fajne, że przyszła tam pani, która opowiadała o tym, że ona ma taką swoją pracownię właśnie wyrobu szkła, w której jak największa ilość szkła jest jakby recyklingowana, no bo jakby wiadomo, takie szkło przezroczyste można później wykorzystać. Myślę, że z tym kolorowym jest no troszeczkę gorzej, ale mimo wszystko jakby no, dałoby się coś z tego zrobić, tak? Jeżeli z gliny różnych kolorów można sobie tam coś ulepić i potem to poszkliwić, to czemu by ze szkłem nie miało być tak samo? W sensie nie da się tego jakoś pomalować i wykorzystać tak czy siak to kolorowe, no ale dobra, to już pomijam, to są moje dywagacje, a ja się nie znam na robieniu szkła, więc opowiem Wam dalej o programie. No i ta pani powiedziała, że ona używa tam jakichś sposobów na to, żeby jak najmniej zużywać tego prądu, bo piece są na prąd i jak najbardziej stara się właśnie wszystko wykonywać w takim duchu ekologicznym. No i tam generalnie super, no wszyscy, że a ja tutaj segreguję śmieci, a ja tutaj nie jem szynki, a ja tutaj hoduję marchewkę, no ale dobra, napierdalamy w te piece. No i właściwie nie wiem, no kurczę, trudno mi to ocenić z tego względu, że jakby <laughs> naprawdę bardzo piękne rzeczy powstają i bardzo takie, bardziej mnie czasami przekonuje właśnie taka szklana rzeźba niż taka rzeźba rzeźba, no tam z jakiegoś odlewu brązu czy czegoś innego i jakby to jest to może kwestia tej kruchości, tego, że to jest przezroczyste i tak jakoś inaczej to odbieram, jest takie bardziej kruche. Z drugiej strony pamiętam też, że w tym programie było Było o tym, że szkło jest nowym złotem, że jakby pozyskiwanie piasku na wyrób szkła już jest tak ciężkie, że po prostu tego brakuje i jakby szkło może się stać niedługo bardzo, bardzo cennym, luksusowym towarem. Jakby według mnie już jest luksusowym towarem, no bo gdyby nie było, to co by Swarovski robił, tak? No bo te kryształki też są raczej szklane, no bo jakie one mogą być? Przecież nie z jakichś kamieni, nie wiadomo jakich, to jest po prostu szkło. I jak przypomnę sobie po prostu półkę regału mojej babci, gdzie to wszystkie szklane, ciężkie rzeczy stoją, no sobie myślę, że kiedyś ludzie no naprawdę z tym szaleli, bo w każdym domu był regał zastawiony kryształami, szkłem, każda szklanka do czegoś innego, w różne kształty tych szklanek, bo przecież trzeba mieć zestaw szklanek, kieliszków do szampana, do wina takiego, do wina śmakiego, jakby. <laughs> A i tak się tego nie używa, bo każdy wali wódę, co nie, na spotkaniach rodzinnych. Także nie wiem, jak to ocenić, bo mam z tyłu głowy takie, po prostu taki znak stop i takie, kurczę, no to niszczy środowisko, ale no jest, z drugiej strony mamy tych artystów, którzy mówią, to jest całe moje życie, ja jestem artystą i no to jest takie ładne, ja muszę to dalej robić. I no, ja rozumiem, że gdyby oni to przestali robić, to by po prostu nie mieli co robić, tak? Musieliby się przebranżowić albo naprawdę stwarzać, według mnie, no takie wysoko, takie pracownie wysoko zużywające jakieś tam energię, no to jednak powinny, no nie wiem, albo dostawać dotacje, albo po prostu dbać o to pod jakąś tam restrykcją prawną, żeby tam ta emisja nie była taka straszliwa, no bo potem ci ludzie to sprzedają za powiedzmy jakieś tam wysokie ceny, tak? I czy nie dobrze by było zainwestować w technologię, która pozwoli ci nie niszczyć po prostu ziemi dookoła ciebie i powietrza, tak? No ale jakby sztuka, wiem, że własnymi prawami się rządzi i też myślę o po prostu kilogramach farb, dziesiątkach arkuszy papieru zużytych na zajęciach. I to mówię ja, osoba, która studiowała na Akademii Pedagogiki Specjalnej edukację artystyczną, a nie jakiś artystyczny kierunek na Akademii Sztuk Pięknych. I wydaje mi się, że To w ogóle nie idzie w taką stronę właśnie szukania jakichś takich rozwiązań, bo ekologia to już nie jest jakby postępowanie w ekologiczny sposób, nazwijmy to, to już nie powinno być jakieś widzimisię, to już powinno być takie jakby serio działanie, w sensie naprawdę, kurczę, musimy ciągle malować na białej, nowej kartce, nie możemy na przykład raz w tygodniu na zajęciach malować na starych kartonach, które zbierzemy po sklepach. Dużo ludzi tak robiło na przykład na plenerach malarskich, gdzie po prostu przynosiliśmy te stare kartony i na nich malowaliśmy, no bo masz do namalowania na przykład, nie wiem, 50 małych prac, no i po co marnować na to kartki? W sensie tego nie rozumiem po prostu, bo jakby te prace na takich wyjątkowych kanwach, płótnach właśnie typu karton, typu jakieś opakowanie, też mogą wnieść coś fajnego i pod względem technicznym, że po prostu uczysz się na czymś innym troszeczkę i też pod względem właśnie przesłania tego. I ja rozumiem, że nie wszystkie prace muszą być stricte o ekologii, nie wszystkie prace muszą być zrobione na kartonie, ale warto by było, żeby część naprawdę była, żeby te materiały dało się odzyskiwać, bo jedynie z gliną można tak robić, że po prostu używamy 10 lat jednej, no wtedy co prawda mamy takie kwiatki, że <laughs> znajdujemy w glinie paznokcie jakieś albo gwoździe, albo kawałki drutu czy drewna, no ale no po prostu tak jest i nie rozumiem, czemu nikt tego nie zauważa, w sensie czemu wszyscy uważają, że to jest takie troszkę nieistotne <laughs> w kontekście tego, co się dookoła dzieje. Jakby artyści, wydaje mi się, że troszeczkę zamykają oczy i tak niektórzy są tacy wow przebudzeni, tacy, że już mają świra na punkcie ekologii, jest takie 100%, a no ta reszta takie, ale no my robimy sztukę, no na czym ją mamy robić? Na starym papierze toaletowym? No nie wiem, może to jest jakieś wyjście. Także tutaj jest taki mój wewnętrzny konflikt jako osoby, która naprawdę kiedyś dużo rysowała i tych ton papieru po prostu zużywałam naprawdę sporo. A tym, co się dzieje dookoła i jaki to ma na mnie wpływ, tak emocjonalnie po prostu, kurczę, no niezbyt pozytywnie kończę ten podcast, ale mam nadzieję, że następny będzie lepszy. Pozdrawiam Was.